Na wizji, tak, w tym momencie sprzęt został uruchomiony. Jest szczęśliwy posiadacz. <laughs> Bartku, pomachaj do kamery. Tole jako, jako obserwator pomocy
Czekaj. O, o, o parach mgły. Słynna ząbkowicka mgła.
Tak jest.
w oparach absurdu.
Zaciągnij się.
Słuchajcie,
Stanie możesz już wziąć może, żeby się nie, nie utegowała.
ta, ta teoria o smogu to ja już wiem, skąd się bierze, tak.
Powoli schodź, nie?
To jest dwusuwowe lowe. O, o, mruga do mnie, chyba mnie lubi.
O, prezentacja. Stop.
<laughs> Leci na mnie.
Stop. Lec. Co tak walło? Ej, czego rzucać? Dziurę wytukłeś.
<laughs>
Ty jesteś głupi? Co? Co? <laughs> Do samochodu. Do samochodu powiedziałem. Zaraz będę płacił tu za reklamę.
Hej.
No widziałeś, chłopie dziurę wybił. Kurczę, no.
W billboardzie.
Mafia. Do samochodu. Ja ci skórę wygarbuję. Mendo jest.
No tego się nie spodziewałem.
Ja myślę, że petarda jebła czy coś.
Ja też.
No bo dziurę wyjebał. No. No nie, smejarstwo jest jeszcze się... Do samochodu. Do samochodu.
Co tam psujesz, Bartku? Co tam psujesz? O, oko, oko pściwskiej kamery musi być wszędzie. O, o.
Było cię stanie, Bartek.
Właśnie, właśnie, właśnie wiesz co, bo tak jakoś ta linka jakoś Bartek tak dziwnie luźno leci. Już ją wyłączyłem niby.
Tu masz, Bartek, kalamitkę, nie? I trzeba leciutko smaru, żeby ten dźwignię nasmarować. Tylko tak pyknąć, widzisz?
A tutaj jest od hamulca.
Tak, kalamitka. Masz smarowicę?
Mam.
No, leciutko.
Szkoda, że nie ma tego.
Smarujesz tu ośkę i no, a później taki kapturek trzeba założyć jak od przewodu hamulcowego.
Gumka nie ma.
No i bardzo pięknie, bardzo ładnie.
No, no.
Bartku, to pomachamy. Pomachamy na do widzenia, prawda? Tak.
Eee.
<laughs> Już wiem, nie załatwię wszystkich innych spraw.
Żegnam was, już wiem. Na pożegnanie wszyscy razem, hip hip hura.
Ga gazem.
Z całego serca pełnym gazem.